Dzień dobry, dobry wieczór. Już jest na kanale taki film, nazywa się Focaccia di Recco. To jest takie proste ciasto, mąka, woda, sól i olej i w środku ser. Dzisiaj zrobię coś podobnego. Ser będzie inny, będzie ser Stracchino z mleka ze sklepu. Przepis macie na kanale, naprawdę pychota i prosta robota. A ciasto też będzie trochę inne. Będzie takie trochę kruche, słone, ale kruche. Ok, zaczynamy, wszystko pokażę krok po kroku.
Cztery składniki: mąka, olej, woda i sól. Wszystko mieszamy szybko, nie będzie trzeba czekać, bo tutaj nie ma drożdży. Mąka tortowa, może być olej lub oliwa. Ja tutaj daję olej, bo chcę czuć smak z tego sera. Zrobiłem to ciasto też z masłem zamiast oleju, z margaryną. Dałem i masło, i olej razem, trochę tego, trochę tamtego, ale według mnie ta wersja teraz jest najlepsza. Jak już ciasto jest gotowe, możecie czekać 10 minut, ale ja nie będę czekać. Dzielimy to ciasto na dwie części. Jedna część będzie trochę większa, na dole, to będzie spód, a u góry będzie ta część mniejsza. Przygotujemy od razu naszą formę do pieczenia. Ja daję trochę oleju, bardzo mało, bo już w cieście jest sporo. Dobrze smarujemy i przygotujemy większą część ciasta, to znaczy spód, za pomocą mąki. Grubość 2 mm. Trzeba czuć, że to ciasto jest kruche. I kładziemy nasze ciasto na formie do pieczenia. Blacha forma. Jeśli będzie za dużo na brzegach, trzeba się pozbyć. I dajemy ser Stracchino, włoski ser kremowy, domowa robota z mleka ze sklepu, przepis na kanale. Link będzie albo tu u góry, albo na końcu filmu.
Dużo sera dałem, 260 gramów. Teraz druga część ciasta. Rozwałkowujemy. Znowu to samo. Za pomocą mąki grubość 2 mm. Kładziemy nasze ciasto na serze. Jeżeli będzie za dużo, znowu trzeba się pozbyć. I zamykamy brzegi. Teraz ważna rzecz. Dziury nożem albo widelcem. Ja wolę nożem, bo lubię, jak wychodzi trochę sera i troszeczkę się spali. Teraz oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia. Woda. Trzeba, żeby się nie zrobiło suche to ciasto w trakcie pieczenia. I trochę soli. Pieczemy w temperaturze 200 stopni. Tak mniej więcej 30 minut. Zawsze zależy od piekarnika, ale orientacyjnie. Ja mam mały piekarnik, ale właśnie ja wolę taki mały. Trochę wina. Jest 23 godzina wieczorem. To jest moja kolacja. To znaczy to będzie moja kolacja. I zaraz pokażę focaccię. Właśnie tutaj. Gotowa. Jak jest ciepła, od razu z piekarnika spryskamy wodą i czekamy parę minut, aż trochę ostygnie. Ta focaccia jest bardzo dobra właśnie jak jest ciepła, ale też jak jest zimna, więc możecie zjeść trochę od razu i trochę później. Ja zostawiłem kawałeczek malutki, żeby spróbować. Zjadłem na drugi dzień i była naprawdę pyszna.
Zostawię Wam zaraz parę linków do moich przepisów i za chwilę będzie degustacja, <laughs> będzie kolacja.
Focaccia gotowa. Przypominam subskrybować kanał. Zróbcie ten ser, spróbujcie tą focaccię, naprawdę warto. Widzimy się niedługo, bo mam już gotowe następne przepisy.